Wystawa drugiej grupy krakowskiej wpisuje się w nasz cykl Artyści z Krakowa. Zaczęliśmy od najmłodszych i kończymy najstarszymi artystami, czyli bardzo znaną grupą, która może być potraktowana jako mit założycielski polskiej sztuki współczesnej. Nazywa się Grupa Krakowska, ale należeli do niej również artyści z innych miast. Należeli do niej teoretycy, krytycy, dyrektorzy muzeów. Jest to grupa, która miała bardzo szeroki zakres propozycji artystycznej. Od sztuki metaforycznej, poprzez geometryczną, poprzez teatr, poprzez eksperymenty medialne. Jest to rzeczywiście kopalnia tego, co może sztuka współczesna. Mamy tu bardzo wielu wybitnych artystów. Wystawa jest ułożona w pewnej formie chronologicznej. Zaczynamy od tych pierwszych członków, od takiego fundamentu tej grupy, czyli od Marii Jaremy, Tadeusza Kantora i Jonasza Sterna. Oni byli członkami tej grupy od 1957 roku. Artystów jest wiele, propozycji jest wiele, wystawa jest wielką lekcją polskiej historii sztuki.